Cześć, z tej strony Marek Detektorysta. Chciałbym Was zabrać dzisiaj na poszukiwania na plaży w miejscowości Miastko nad jeziorem Lednik. Także nie przedłużam, odpalam auto, jedziemy na miejsce. Do zobaczenia na miejscu. Hej, już jestem nad jeziorem. Także Wam pokażę, jak to wygląda. Takie bardzo sympatyczne jeziorko, tam jest parking. Moje autko. Bardzo fajnie to wygląda. Proszę bardzo, tutaj sklepik. Sklepik. Można latem coś zjeść, napić się czegoś. Aktualnie to jest zamknięte. Tam jest jakaś wypożyczalnia. Wypożyczalnia sprzętu sportowego. I to tak się prezentuje. Bardzo fajnie to wygląda. A ja biorę, włączam wykrywacz. I co? No do pierwszego dołka. Zobaczymy się przy pierwszej znajdce. Do następnego. Mam sygnał. Sprawdzimy. O, mamy sygnalik. Proszę bardzo. Kawał złomu. <laughs> No nic. Nic ciekawego. Także odstawiam to tutaj. Będę wracał, to zabiorę do śmietnika. Także do następnego dołka. Kolejny sygnał. 29:30. Pewnie zawleczka. No i oczywiście, że to zawleczka. Nic ciekawego. Sprawdzę miejsce jeszcze raz. O, także jak na razie sam złom. Jedziemy dalej. Do następnego dołka. Kolejny sygnalik nad samym jeziorem. 19:20. Myślę, że to będzie nic innego jak aluminium. No i się nie myliłem. Folijka tym razem. Co to? O. Szokotubka jakaś. No nic. Ląduje. Ląduje w torbie. Do następnego dołka.
Kolejny sygnał. Koło 40. Chciałbym zobaczyć go. Może w końcu jakaś monetka by była. Nic na razie. Sprawdzimy. Gdzieś tutaj. Chyba muszę zmniejszyć czułość, bo te sygnały są strasznie głębokie. I nie mogę nic znaleźć. Bardzo głęboko jest. Tu już się dokopałem normalnie do ziemi. Coś tu jest. Coś tu mamy. Co oni tu zakopali? Aż jestem ciekaw. Co to może być? Spróbuję się tam dokopać. Jak wykopię, to się połączę jeszcze raz.
Jestem z powrotem, zobaczcie. Jaki dół wykopałem i nic dalej nie ma. Coś musi być dużego, skoro daje taki sygnał, że pinpointer łapie. Także odpuszczam sygnał, bo to nie ma sensu. Coś wielkiego, pewnie jakiś złom. Do następnego dołka. Kolejny sygnalik. Coś jest na wierzchu. Ale metalowego coś. Będzie chyba raczej typu gwoździa. Także znowu folika, to samo co tam było. <laughs> O, lody tuba. Zobaczcie. Lody, także jakieś dziecko zgubiło pewnie. No nic. Jak na razie nic ciekawego nie wpadło. Szukamy dalej. Następnego dołka. Kolejny sygnał. 39, 42. Sprawdzimy. Coś na wierzchu. Mamy tutaj. O! 2 złote. Ale jakie dojechane. Zobaczcie. Pierwsza dwójeczka dzisiaj. 2020 rok. Że jest pierwsza dwójeczka, nareszcie. Jakiś pieniądz od dwóch wypadów. Pierwsza dwójka. No nic. Ładujemy do kieszeni i lecimy dalej. Może coś jeszcze innego, ale tu ktoś się ładnie zajechał. Dwójeczka taka. Z orzełkiem. 2020 rok. No nic, szukamy dalej. Do następnego dołka. Kolejny sygnał. Zobaczcie, skacze bardzo. Ciekawe co to będzie.
No, kawałek ołowiu. Odważnik od opon. Znaczy od kół samochodowych. Ołowik. Ile gramowy? 15 gram. Widać tutaj. 15 gram ołowiu. No nic. Ładujemy do torby, idziemy dalej. Do następnego dołka. Kolejny sygnał. Coś na wierzchu leży. Patrzcie. O, folika jak zwykle. Ja mam szczęście dzisiaj. <laughs> Chyba ląduje w koszu. Lecimy dalej. Kolejny sygnał. 18:20. W samym wierzchu gdzieś. A jak zwykle blaszeczka. Że śmieci to brud. Proszę bardzo. Kolejny śmieć. Kolejny śmieć. Ląduje w torbie. Lecimy dalej. Kolejny sygnał. Ale patrząc po ID, to nie będzie znowu jakiś alu, ale sprawdzimy. Trzeba sprawdzić, co to może być. No coś znowu głębiej, bo nic nie mogę znaleźć. Szukamy dalej. No ale niestety nic nie mogę znaleźć. Pinpointer nic nie pokazuje.
O, już chyba widzę, co tu jest. Widzicie? Rudy odcień. Coś tu chyba jest. Zaraz to sprawdzimy. Tu coś mamy. Tu coś raczej będzie. Tu coś jest. O. Odrzucimy, żeby nam tu nie fałszował sygnału. Tu coś mamy. O, coś tam czuję. Ale to tylko kamyk. Niestety pod tym piachem to przysypane śmieci chyba jakieś są. To wielkogabarytowe, bo wykopać nie można. To był sygnał i nagle zniknął. Nie rozumiem tego. He? Sam siebie? Albo wyłapuje legenda. Trochę odsunąć. Tu coś jeszcze jest jednak. O. Patrz, znowu sygnał duch. No coś tam jest, ale to chyba płyta zbrojona. I beton, bo jest twardy. Beton zbrojony. Także pod tym piaskiem coś siedzi, ale odpuszczam, bo to nie ma sensu. Do następnego dołka. No i obszedłem całe jezioro. Zaraz wam pokażę. Zmienię tylko kamerę.
Obszedłem już całe jeziorko. Tak tu się prezentuje. Sygnałów prawie żadnych. No widzieliście zresztą, co znalazłem. Próbuję jeszcze uderzyć tam i na ten mały plac zabaw. Także jak coś znajdę, to się włączę. Kolejny sygnał. Aluminium pewnie będzie. No, tak jak się nie myliłem. Folijka. Oh. Po kanapeczkach. Ląduje w torbie i lecimy dalej. Do następnego sygnału. Kolejny sygnał. Coś ma być na wierzchu. Nie wiem, czy to czasami nie ściąga tej rury, ale sprawdzimy. Niby powinno być tutaj coś. Ale chyba wydaje mi się, że wykrywacz łapał tą rurę, bo oszukany sygnał wyszedł nam, bo nic tutaj nie ma. Nic nie ma. Idziemy dalej. Aż do następnego. No i zakończyłem w sumie poszukiwania. Pokażę wam jeszcze raz, gdzie szukałem. I zobaczcie, co znalazłem dzisiaj, także można podsumować. Pełno jakichś śmieci, plastiku trochę, to znalazłem na oko. Same śmieci, jakiś odtubek, folia. Niestety tylko 2 złote. Taki kawał przejechałem, ponad 20 km. 2 złote. 2 złote. Także tak to wygląda dzisiaj, podsumowując. No i z śmieci bierzemy, pakujemy wszystkie, jakie tu mam. A jeszcze mi tam spadł jeden. Śmiecia. Zabieramy. Bierzemy. Śmieci lądują w koszu.
Także skończyłem na dzisiaj poszukiwania. Wpadły raptem tylko 2 złote, kupa śmieci. Jadę na jeszcze jedno jeziorko. Może tam coś wpadnie. Tam jest też taka nieduża plaża. Może tam coś wpadnie. Może po drodze coś wam pokażę jeszcze coś ciekawego, ale nie wiem, czy mi czasu starczy. Mam trochę dzisiaj zajęć jeszcze. Także do następnego ujęcia. Jeśli nic nie nagram więcej, to do zobaczenia. Następny film będzie z Niemiec. Do następnego. Hej, pa.